Byli jeszcze Czesi, Smoleńsk, Słowacy i Mołdawianie. W sumie razem była to wojna nowej Europy ze starą Europą, mówiąc dzisiejszymi terminami, i była to wojna zwycięska. Gdybyśmy ją przegrali, to byśmy stali się częścią Unii Europejskiej wcześniej. To oczywiście jest żart, to co mówię w tej chwili. Oczywiście żart. Natomiast pamiętam przemówienie pana Jerzego Buzka 2 dni temu z tej trybuny, który tłumaczył, że to zwycięstwo to zwycięstwo humanitaryzmu, praw człowieka. Ja tylko krzyczałem i równouprawnienia kobiet. Generalnie rzecz biorąc. Otóż różne brednie się mówi na ten temat. Powiedzmy sobie jasno, dorabia się różne ideologie. Zostawmy może historię i mówmy na temat sytuacji dzisiejszej. Otóż, jak Państwo wiedzą albo nie wiedzą, od 8 miesięcy, czyli od 1 grudnia 2009, Rzeczpospolita Polska przestała być suwerennym państwem. Po ratyfikacji Traktatu Lizbońskiego państwem suwerennym jest Unia Europejska. Od tej pory, od 1 grudnia, ona jest suwerenem. Wszystkie decyzje powstają teraz nie w Warszawie, nie w Berlinie, nie w Londynie, tylko wszystkie decyzje podejmowane są w Brukseli. Przepisy polskie nie mogą być sprzeczne z prawem unijnym. Oczywiście, póki mamy armię, a zwłaszcza Niemcy, póki mają armię, no to reszta Unii może im naskakać, nie? Ale to zwolna będzie się zmieniało. Oni już pracują nad tym.